Siemanko, z tej strony Adam i witam Was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj czas na zapowiedź 9. rundy drugiej ligi żużlowej, którą przygotował dla nas Dawid, Wam znany jako Farmer. I zaczniemy sobie od razu od Poznania. Tak więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. Czas na ostatni mecz w Lasku Golęcińskim, gdzie Spekhouse PSZ Poznań podejmie Metalikę Recycling Kolejarza Rawicz. Obie drużyny z Wielkopolski przegrały swoje spotkania i tym samym mają po tyle samo punktów w tabeli. W ostatnim czasie podopieczni Romana Jankowskiego nie jadą przy wsparciu ekstraligowych byków, a dokładnie chodzi o Liceja, Smektałę oraz Szlauderbacha. I tym samym podopieczni Piotra Palucha mają spore szanse na drugą wygraną na poznańskim Golęcinie. Lecz w poprzednim meczu na rawickim Florku był wynik 51-37, a o punkt bonusowy może być piekielnie ciężko poznańskim Skorpionom. Zawodnicy Balo, a zwłaszcza Birkemaus, który prezentuje wspaniałą sylwetkę, i Kevin Wolbert, który potrafi gonić na trasie, to od nich będzie zależeć zwycięstwo i punkt bonusowy. Na golęciński Golaj wraca tym razem w barwach swojego macierzystego klubu ulubieniec kibiców z Poznania Marcel Kaiser, którego kibice żałują, że nie obejrzą w barwach poznańskich Skorpionów. Ale Marcela kibice solidnie przywitają oraz będą mu gratulować po zdobyciu 3 punktów. U przyjezdnych warci uwagi będą Anders Rowe oraz Kian Ree, których można określić mianem niespodzianki w polskiej lidze. Młode niedźwiadki pokazują, że za kilka ładnych lat mogą się nieźle prezentować. Podsumowując, jeśli Spekhouse PSZ Poznań wygra to spotkanie, to utrzymają trzecie miejsce w tabeli. Jeśli to Kolejarz wygra ten mecz, to wtedy awansują na trzecie miejsce. Spotkanie odbędzie się w piątek, a nie jak wcześniej zapowiadano w niedzielę. Klub prezesa Ładzińskiego tłumaczy, że nie mieli wpływu na decyzję, a transmisja odbędzie się na antenie Motowizji o godzinie 16. Mój typ na to spotkanie 51-39. I już przenosimy się do Rzeszowa. Po Mistrzostwach Świata na long tracku, gdzie ciągle młody Stasiu Burza był trzeci w rundzie cyklu, a mistrzem świata został Lukas Fienhage, na torze w Rzeszowie, czas na mecz ligowy, gdzie tamtejsze Żurawie podejmą Wolf Wisztok. Poprzedni mecz rzeszowianie zakończyli wysoką porażką z Wilkami Krosno, a Wilki z Wisztok wygrały swój mecz na własnym torze. Wszyscy kibice drugiej ligi są bardzo zainteresowani, czy Robert Lambert wystąpi w barwach niemieckich Wilków. Jak na razie Lambo jeździł tylko w meczach domowych. Pewnie właściciel klubu z Niemiec marzy o tym, aby wygrać swój pierwszy mecz na wyjeździe. W poprzednim meczu obu drużyn padł wynik 46-44. U gości swoje punkty powinien zrobić Lukas Fienhage, który doskonale zna ten tor. Jest tylko małe ale. Po starcie nie wrzuci drugiego biegu jak to na motorze do long tracku. Po stronie rzeszowian martwi postawa również Dawida Lamparta, który już nie pokazuje takiego poziomu ekstraligowego, a nawet nie pierwszoligowego. Szkoda Dawida, bo jeszcze rok temu prezentował poziom ekstraligowy i gdzieś się pogubił. Kto wie, może to była wina limiterów. W barwach Żurawi zobaczymy zapewne gościa w postaci Romana Lachubama, i być może Marcina Turowskiego, ale to jest jeszcze nie wiadoma. Kibiców martwi postawa również swoich juniorów, mowa o Stojanowskim i Majcherze. Ten drugi prezentował się w pierwszej części pandemicznego sezonu całkiem nieźle, ale później gdzieś się pogubił. Mam również nadzieję na zmianę w składzie za Dawida Stachyrę. Ostatnio mało przekonywujący był jego występ, bo zdobył okrągłe 0 na swoim torze. Na ławce są gotowi do jazdy Stanley Burza oraz Marcin Rempała. Trenerze Stachyra, rozumiem, że to twój syn, ale odpuść go sobie w składzie. Podsumowując, mecz może być do jednej bramki. Ale myślę też, że Niemcy są w stanie się postawić. O ile oczywiście będzie Robert Lambert i Lukas Fienhage w składzie. Transmisja odbędzie się na antenie Motowizji o godzinie 11:45. Mój typ na to spotkanie 50-40. Już przenosimy się do Krosna. Czas na decydujące starcie w Krośnie o pierwszą ligę, gdzie Wilki Krosno podejmą OK Bedmet Kolejarza Opole. Wilki już z kompletem zwycięstw chcieliby świętować na swoim torze upragniony awans do pierwszej ligi. Krośnianie do pierwszej ligi wrócą po 14 latach przerwy, gdzie ówczesne KSŻ Krosno reprezentowało miasto Szkła. Ten mecz może być do jednej bramki. Dlaczego? Ponieważ Wilki mają duży atut własnego toru. Obie drużyny wygrały swoje mecze, do tego Opole również marzy o awansie, ale przed pandemią były planowane play-offy. Teraz już ich nie ma i to utrudnia sprawę. Opolanie jak na razie wygrali 3 mecze wyjazdowe i kto wie, czy nie zagrożą podopiecznym Janusza Ślączki w misji Pierwsza Liga. Porządnie może namieszać znowu junior Wilków Patryk Wojdyło, który podczas poprzednich dwóch meczów wywalczył czyste i płatne komplety. Swoją dużą cegiełkę na pewno dorzucą nazywani przeze mnie para bratnich narodów Karpow i Tarasienko, którzy na swoim torze walczą do ostatnich metrów. Ale Opolanie przyjeżdżają też wygrać i mogą skorzystać z Damiana Pawliczaka oraz Mateusza Tondera. Ostatnio chwalony w studiu w Wisztok przez Egona Millera, Oskar Polis pokaże, jak bardzo chcą awansować do zaplecza Ekstraligi. Kolejnymi groźnymi zawodnikami z miasta Szczakiela mogą być Sam Masters oraz Mats Hansen. Wydaje się skład wyrównany, ale o tym się przekonamy już w niedzielę. Pojedynek Ślączka kontra Mróz na ringu, przepraszam, na torze, odbędzie się na antenie Motowizji o godzinie 11:45. Mój typ na to spotkanie 49-41. I jeszcze szybkie przypomnienie tabeli po 8 rundach. Na prowadzeniu Wilki Krosno z 19 punktami, drugie miejsce właśnie mają OK Bedmet Kolejarz Opole z 15 punktami, trzeci jest Spekhaus PSŻ Poznań z 7, 7 punktów ma również Metalika Recycling Kolejarz Rawicz, 5 punktów na piątym miejscu RZTŻ Rzeszów i zamykające tabelę na szóstym miejscu Wolf Wisztok z 4 punktami. No i dojechaliśmy do końca. Tak więc jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, to z góry Was do tego zachęcam. Zachęcam Was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway-strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, link znajdziecie w opisie. Tak więc żużlowe świry zakręceni w lewo to tyle na dziś. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!